Witam serdecznie, Daniel Miara. Dziś przedstawiam e, nową formę płatności Payeezy. Jest to dodatek dla opencart. Payeezy jest to produkt Polcardu firstdata. Przedstawię pokrótce, jakie są dostępne opcje. Mamy punkty sprzedaży i, i klucz współdzielony. Te dane otrzymacie e, z Polcardu. Potem są adresy, które trzeba przekazać również do Polcardu. Tryb testowy. E, mamy też logi, czyli jeżeli je włączycie, dane o transakcji zostaną zapisane w historii zamówienia oraz, oraz trafią do logów systemowych. Co jeszcze? Mamy cztery formy, czyli właściwie cztery statusy zamówienia do dowolnej konfiguracji. Nazwę płatności, gdzie możecie nazwać tutaj, możecie tutaj wprowadzić swoją nazwę, na przykład płatność elektroniczna, oraz standardowe pola, czyli minimalna wartość zamówienia, kolejność na liście wśród innych płatności, strefy oraz status włączony lub wyłączony. Tutaj znajduje się licencja, dane kontaktowe do mnie, jeśli byście chcieli o coś zapytać, oraz lista zmian. Ok, zobaczmy. Tutaj w tym, na tej liście ostatnie zamówienie jest dwieście dziewiętnaście, tak? Zrobimy nowe zamówienie. Standardowo zamówię iPhone'a. Wybieramy adres, wybieramy formę wysyłki. Wśród różnych form płatności wybieramy Payeezy. Zatwierdzamy, e, zatwierdzamy nasz regulamin. Podsumowanie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Przechodzimy do zamówienia. E, odświeżając naszą listę, oczywiście tutaj zamówienia jeszcze nie ma. Mamy do zapłaty e, tą oto kwotę. E, konto znajduje się w tej chwili w trybie testowym, dlatego też e, nie mogę skorzystać z tych form płatności. Oczywiście mógłbym, ale już byłaby to transakcja pełna. Chcę Wam tylko pokazać, jak funkcjonuje ten dodatek. Wybieram kartę kredytową, gdzie mam pełen dostęp do, do testów. Klikamy dalej. Przechodzimy do, do opcji wypełnienia danych o karcie. Cały czas znajdujemy się w bezpiecznym połączeniu. Wybieramy sobie kartę testową, wprowadzam numer karty, ważność, kod. Reszta danych tutaj powinna być zgodna z właścicielem karty. Następnie klikamy dalej.
Możemy jeszcze raz spojrzeć. Tutaj jeszcze nie ma nowego, nowej, nowego zamówienia. Tu jest podsumowanie. Klikamy zapłać i wracamy do sklepu. Dostajemy informację, że zamówienie jest przetwarzane, koszyk został opróżniony i powinno pojawić się nowe zamówienie. Widzimy nowe zamówienie o numerze dwadzieścia jeden. Możemy sobie je podejrzeć. Widzimy, że zapłaciliśmy Payeezy i w historii zamówienia mamy pełne dane o transakcji, te, które zostały zapisane w, w logach również w tej samej formie. Możemy oczywiście wyłączyć, wyłączyć tą formę logowania. I teraz spróbujemy dokonać jeszcze jednej szybkiej transakcji. Znów zamówimy coś na szybko, żeby nie było coś innego. Znowu wybieramy Payeezy. I również wybieramy, niech będzie to na przykład, nie wiem, a już idźmy w Vizą. Eee, dane testowe, opłacamy. Przechodzimy do sklepu. I również widzimy, koszyk został opróżniony. Powinniśmy widzieć zamówienie o numerze dwadzieścia dwa. Wchodząc w detale zamówienia, widzimy tylko podstawowe informacje, czyli wartość zamówienia, jaka została zrealizowana, oraz numer zamówienia. Właściwie sam dodatek jest bardzo prosty w konfiguracji. Instaluje się, wypełnia się dwa pola, resztę wybieramy z, z list rozwijanych. No i to tyle. Zapraszam do, do sklepu wideotutorial kropka p l lub OpenCart Tips. Pozdrawiam.